Nie żyje Stanisław Soyka. Artysta miał sześćdziesiąt sześć lat. Nie żyje Stanisław Soyka. Tę smutną informację potwierdził Jacek Cygan w rozmowie z Onetem. Artysta miał sześćdziesiąt sześć lat. Stanisław Soyka, urodzony w Żorach, to jeden z najważniejszych artystów na polskiej scenie muzycznej ostatnich dekad. Jego twórczość łączy elementy jazzu, popu, soulu, poezji śpiewanej i muzyki klasycznej. Dzięki charakterystycznemu głosowi i emocjonalnemu sposobowi interpretacji, Soyka zyskał miano jednego z najwybitniejszych interpretatorów polskiej piosenki. Artysta odszedł dwudziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, w wieku sześćdziesięciu sześciu lat. Z ogromnym żalem i smutkiem zawiadamiamy o śmierci Stanisława Soyki. Muzyk miał sześćdziesiąt sześć lat, podano na profilu Polskiego Radia Trójki na Instagramie. T V N przerwał koncert po śmierci Stanisława Soyki. Artysta miał wystąpić dziś podczas Top of the Top Sopot Festival. Informacja o jego śmierci sprawiła, że T V N podjął decyzję o wstrzymaniu transmisji koncertu. Dziś podczas koncertu Orkiestra Mistrzom dotarła do nas smutna wiadomość o śmierci Stanisława Soyki, który miał także wystąpić podczas dzisiejszego wieczoru. Poruszeni tragedią i ze względu na ogromny szacunek dla artysty i rodziny przerwaliśmy transmisję telewizyjną z festiwalu. W imieniu wszystkich artystów i twórców festiwalu składamy najbliższym najszczersze wyrazy współczucia, przekazano na profilu stacji na Instagramie. Kariera Stanisława Soyki. Soyka zadebiutował na festiwalu Jazz Jamboree w wieku dwudziestu trzech lat, szybko zdobywając uznanie w środowisku jazzowym. Współpracował z takimi artystami jak Michał Urbaniak, Wojciech Karolak i Tomasz Stańko.
W latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt trzy do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem był wybierany najlepszym wokalistą jazzowym przez czytelników magazynu Jazz Forum. Jako autor i wykonawca zasłynął dzięki utworom takim jak Tolerancja, Na miły Bóg, Play It Again oraz Cud Niepamięci. W jego dorobku znajdują się zarówno autorskie płyty popowe, jak i jazzowe oraz chóralne projekty oratoryjne. Soyka był znany jako artysta niezależny, poszukujący i nieustannie eksperymentujący, co przyniosło mu przydomek człowieka orkiestry. W ostatnich latach Soyka zmagał się z problemami zdrowotnymi, które zmusiły go do odwołania udziału w jubileuszowej trasie Grażyny Łobaszewskiej. Mimo to, jego wkład w polską muzykę pozostaje niezapomniany.